No ładnie. Chciałem się podzielić z wami takim e, stanem mojego mózgu. Dzisiaj opuszczam Polskę. Dzisiaj, tego samego dnia. Dywizji produktowych. To jest trochę szalone połączenie geograficzne. Jestem w ogóle w Nowym Jorku. <laughs> Bo lecę do Nowego Jorku tylko na kilka dni. No dobra, wróciłem. Kasia wyleciała do Japonii. Bardzo ciężko mi jest samemu nadążyć za tym wszystkim. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w moim vlogasku. Wydaje mi się, że ostatnio w takim tempie wszystko się tutaj toczy na moim kanale, że sam trochę nie nadążam. Przyleciałem do Nowego Jorku, wczoraj byłem w Katowicach no, na Intel Extreme Masters, dwa dni temu byłem w Zakopanem. Przez to, że te odcinki są tak napakowane akcją, oddaliliśmy się od siebie. <laughs> Jadę do Nowego Jorku na zaproszenie Samsunga. Ma być tam pokaz technologii. Powiem szczerze, nawet sam nie wiem jakich jeszcze. Początek tego roku to był w ogóle najlepszy chyba dla mnie czas, czego się kompletnie nie spodziewałem, ale okazało się, że w styczniu w ogóle zacząłem trafiać takie po prostu filmy, które ludzi bardzo interesują i to mnie też napędziło i dało mi wiatr w żagle. Zrobiłem ten film o kryptowalutach, który jest jednym z najpopularniejszych filmów na, na moim kanale. Zrobiliśmy Netflixa, Black Mirror. Wszystko zaczęło jakoś tak bardzo grać ze sobą. No i przyszły Igrzyska Olimpijskie i to, co tam się wydarzyło, to wiecie. Ostatnie godziny w Warszawie. No zawsze jak jestem w Polsce, to mam tak szaleńcze tempo poruszania się codziennie gdzie indziej. Strasznie wszystko przez szybkę oglądam. Bardzo to jest dla mnie ciekawe to, co się wydarzyło przez ostatnie kilka, kilka miesięcy, a szczególnie ten kontrast między styczniową premierą Black Mirror, czyli temu, że zostało mi rzucone wyzwanie jakby narracji, montażu filmowego, który robiłem wspólnie z Konradem, a niecały miesiąc później zostało mi rzucone wyzwanie zrobienia czegoś ciekawego w branży dziennikarstwa sportowego, więc jakby trudno mi sobie wyobrazić bardziej oddzielone od siebie dziedziny, jeśli chodzi o produkcję wideo. No i tym bardziej się cieszę, że i jedno, i drugie jakoś zostało pozytywnie odebrane przez społeczność widzów. Odbyliśmy właśnie spotkanie podsumowujące. Tutaj koledzy, którzy byli odpowiedzialni ze strony Eurosportu za nasz, naszą współpracę całą, więc tu wszystkie wasze komentarze, że Eurosport, fajnie, że ten, to tutaj na ręce przekazujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Fajna współpraca była. Oby więcej takich.
No, no, kto wie. <laughs> Doszliśmy do wniosku, którym dla mnie jest bardzo satysfakcjonujący, to znaczy YouTube i telewizja od lat jakoś tam romansują ze sobą. Moim zdaniem, to jest oczywiście moje subiektywne zdanie, to się bardzo często kończy taką bieda telewizją, to znaczy youtuber wyciągnięty ze swojego takiego naturalnego środowiska nagle okazuje się być taką no rozmytą bardzo osobowością w telewizji. Wiem, że zawsze sobie wyobrażałem, że gdybym ja na przykład zaczął występować w telewizji, to by było mega słabe, bo nie jestem takim typem osoby, która do telewizji się nadaje. Ja umiem siebie wyreżyserować tak, że ludziom się wydaje, że jestem przebojowy i mam zawsze odpowiedź na wszystko. Kto nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop. A wydaje mi się, że do telewizji potrzebny jest inny zestaw umiejętności niż ja posiadam. Wczoraj w nocy były Oscary. Fajnie, jakby w samolocie był ten Shape of Water, tak. No ale to jest wszystko dygresja. Zmierzam do tego, że w przypadku tej współpracy olimpijskiej z Eurosportem udało nam się kompletnie mimochodem wymyślić taki, no coś ciekawego, co według mnie ma wartość i jest to kierunek, który powinien być eksplorowany. Nie tylko przeze mnie w przyszłości i ten, tylko też przez innych twórców, przez inne stacje telewizyjne. To znaczy to, co tam zrobiliśmy, to było telewizja i ta taka no, wielka firma, która za tym wszystkim stała, Eurosport, Discovery, to otworzyło drogę, tak? Z drugiej strony sama forma, którą operowaliśmy, to było w stu procentach jakby YouTube'owe i z tego jestem strasznie dumny, że nie próbowaliśmy zrobić czegoś, co by mogło iść w telewizji, nie? Tylko robiliśmy wszystko po swojemu. To się urodziło mimochodem i tak nikt w sumie za bardzo tego nie planował, a okazało się, że jest tutaj co naśladować i sam, sam bardzo chętnie będę zżynał z tego pomysłu, naszego pomysłu. <laughs> Odkąd nie mieszkam w Polsce, to każda kolejna wizyta w kraju podoba mi się chyba jeszcze bardziej. No cóż, highlightem jednak były polskie góry, Zakopane, moi rodzice, naprawdę piękne chwile. Jak już jesteśmy tak w ogóle w temacie igrzysk, to tak troszkę też zapleczowo chciałbym wam powiedzieć, że bardzo się cieszę z całego waszego odzewu. Naprawdę strasznie dużo komentarzy dostałem i prywatnych wiadomości, i nawet jak teraz byłem w Polsce parę dni, to ludzie mnie zaczepiali na ulicy, żeby mi podziękować i pogratulować. Dużo ludzi mi mówi wprost, że ich sposób myślenia o sporcie trochę się zmienił przez to, co zrobiliśmy. Mój sposób myślenia się zmienił i to jest bardzo satysfakcjonujące, bo udało się zrobić coś takiego, co tak nagięło trochę rzeczywistość, nagięło czasoprzestrzeń i wiecie, o co mi chodzi. Jeśli zmieniłem zdanie kilkuset osób, to, to dla mnie to, to już jest mega W ogóle zajawka. Przy czym chciałbym też zaakcentować, że to wszystko był mega spontan, nie? To znaczy, my jadąc tam nie wiedzieliśmy, co będziemy robić i to, co powiedziałem w filmie tym ostatnim olimpijskim, że myśleliśmy, że będziemy robić filmy o restauracjach i tak dalej, to jest wszystko prawda. My wymyśliliśmy w pewnym momencie, że zrobimy sobie spreadsheeta, wpiszemy tam wszystkich polskich sportowców, was, widzów, poprosimy o ewentualne takie połączenie nas, znetworkowanie nas z reprezentantami Polski. To zatrybiło, to się udało. Myślę, że ten wkład w społeczności był bardzo ważny w tym wszystkim. Jakoś nigdy to nie wybrzmiało, ale to, że mieliśmy taki bezpośredni i ciepły kontakt z polskimi sportowcami, w wielu przypadkach było zasługą ludzi, którzy byli moi, mo, moimi, naszymi z Kasią widzami i postanowili nam pomóc. No jestem z tego wszystkiego bardzo zadowolony i, i tak, takie to jest, po angielsku się mówi humbling, czyli uskromnościowiające. <laughs> Jak ktoś mi tak za bardzo słodzi w tym temacie, to ja się staram powiedzieć, że ta historia napisała się sama, to znaczy wydaje mi się, że to, co opowiedziały te filmy, że to jest ciekawe i bardzo się cieszę, że to się udało wydobyć, ale też nie wydaje mi się, żeby w tym była jakaś nasza wielka umiejętność. My tylko postawiliśmy lusterko w odpowiednim miejscu i to, co w tym lusterku się odbiło, to była jakaś tam prawda. Więc wydaje mi się, że to, co zrobiliśmy, no to jest taka pewna wariacja pracy z łopatą, ale jestem dumny, że to akurat na nas padło i no wielkim zaszczytem było móc zrealizować coś takiego. Swoją drogą to jest może dla was nieoczywiste, ale to nie jest zawsze tak, że ja się świetnie bawię nagrywając rzeczy, a w tym przypadku jakby bardzo fajne filmy myślę, że zrobiły się same. Ja się bawiłem świetnie i przy okazji jakoś to znalazło odbicie. No cieszę się, tak chciałem to po prostu powiedzieć, żebyście wiedzieli. Muszę też wam się przyznać, już tak idąc trochę dalej myślami, otworzyło się przede mną bardzo dużo nowych drzwi. Zacząłem dostawać bardzo dużo zaproszeń na różne ciekawe wydarzenia. Wydaje mi się, że dużo ludzi na bazie tych materiałów olimpijskich dowiedziało się jakoś o moim i naszym istnieniu. To są tacy ludzie, których można zaprosić gdzieś, gdzie dzieje się coś ciekawego i oni tam to swoje lusterko zamontują i może się odbije jakaś ciekawa historia. Od kilku miesięcy to, co robię, weszło trochę na następny level. To jest aż momentami przerażające, nie? Bo z jednej strony moje życie stało się dużo bardziej intensywne niż pół roku temu tak naprawdę, a już wtedy było całkiem dużo roboty. No ciekawy dla mnie moment, w którym rozmawiamy o bardzo dużych dealach z bardzo dużymi firmami i możliwości są ogromne, ale jednocześnie też czuję, że to jest jakieś takie pole minowe i trzeba uważać, co się robi i mądrze podejmować te decyzje, więc troszkę stresu w tym wszystkim jest, nie?
Tak sobie w ogóle policzyłem, że jeśli by zacząć liczyć od początku listopada, to w Nowym Jorku spędziłem najwięcej czasu ze wszystkich <laughs> miejsc. No i tyle w zasadzie. No i mówię to wszystko będąc w Nowym Jorku. Tutaj jestem na kilka dni, a wizytę w Stanach Zjednoczonych zaczynam od tego, co w Stanach Zjednoczonych najlepsze, czyli kombucha o smaku cayenne. Jest naprawdę dobre. Mmm, pyszne. I, I po kilku dniach lecę z powrotem do Tokio. Pamiętajcie, że z końcem kwietnia będzie próba przebiegnięcia maratonu w Londynie. Ja już pójdę spać, bo jestem bardzo zmęczony. A wam bardzo dziękuję za to, że oglądacie te wszystkie rzeczy i dziękuję wam za wszystkie pozytywne komentarze i wiadomości, które mi wysyłacie. Pomyślcie o tym, że jest bardzo duża szansa, że ja czytam te rzeczy, to znaczy nawet jeśli nie dostaniecie odpowiedzi, to prawdopodobnie przeczytałem i każdemu z was bardzo dziękuję. To jest wielki zaszczyt móc dostarczać wam tę rozrywkę przez te parę minut każdego dnia. Cieszę się, że jestem tu, gdzie jestem i jestem tu dzięki wam, więc w sumie możemy sobie jakąś piąteczkę przybić. Trzymajcie się, dziękuję wam bardzo za uwagę. Pa! Trzeba się godnie pożegnać z Polską, a wiecie, jak to jest godnie?